Hallo! Dziś opowiem Wam o czasie przyszłym w języku niemieckim. Czas przyszły można wyrażać również za pomocą czasu teraźniejszego. Więc jeśli ktoś zapyta na przykład was machst du morgen, czyli co robisz jutro, was machst du morgen, to możemy odpowiedzieć za pomocą czasu teraźniejszego, na przykład ich fahre morgen nach Hause, czyli jadę jutro do domu. Możemy również użyć konkretnego czasu przyszłego, który nazywa się Futur eins. Jest to czas przyszły, który mówi o konkretnym zamiarze, czyli tak jak w języku polskim, że będę coś robił. I do tego potrzebny nam jest taki czasownik werden, czyli y, można by porównać to do języka polskiego będę. I zdanie wyglądałoby w ten sposób. Ich werde nach Hause fahren, czyli będę jechał do domu. Konstrukcja zdania jest bardzo prosta, ponieważ na miejscu drugim jest czasownik werden, który pomaga nam stworzyć czas przyszły, a na końcu jest nieodmieniony czasownik, czyli bezokolicznik Ich werde nach Hause fahren. Czyli odmieniamy tylko czasownik werden, a pomiędzy czasownikiem werden i tym bezokolicznikiem na końcu jest cała reszta zdania, czyli ich werde nach Hause fahren albo ich werde morgen nach Hause fahren. I do tego potrzebujemy właściwie tylko odmiany czasownika werden, a więc ich werde, du wirst, er, sie, es wird, wir werden, ihr werdet, sie, sie werden. Takie to jest proste. Ten czas nazywa się Futur eins, jest jeszcze przyszłość y, zakończona, ale o tym myślę w innym odcinku. Dankeschön, das ist alles für heute. Tschüss!